Awansowe ABC. Cześć, nazywam się Aneta Szostak-Sulewska i prowadzę kanał dla nauczycieli, Ogólnopolską Telewizję dla Nauczycieli w Awansie. Prowadzę również krótkie filmiki, wprowadzam również krótkie filmiki szkoleniowe dla Was, tak aby przybliżyć Wam różne tematy dotyczące awansu w sposób jasny, prawidłowy, szczegółowy, abyście byli pewni, że to, co robicie, to, czego dotykacie, doświadczacie w awansie zawodowym, robicie dobrze. Dla tych, którzy mnie nie znają, przedstawię się. Prowadzę firmę szkoleniową dla nauczycieli i organizuję, współorganizuję bądź prowadzę osobiście liczne szkolenia doskonalące dla nauczycieli, szczególnie dla nauczycieli w awansie. Przez 15 lat pełniłam funkcję dyrektora placówki oświatowej, w związku z tym przez moje ręce przeszło wiele dokumentów dotyczących właśnie czy to już samego postępowania, czy przebiegu całego stażu w awansie zawodowym nauczyciela. I w związku z tym właśnie ten pomysł na to, aby wspierać Was troszeczkę w tym trudnym, czasami niezrozumiałym dla Was okresie dotyczącym awansu zawodowego, zwłaszcza teraz, kiedy po raz kolejny jesteśmy w tak zwanym okresie przejściowym. I w dniu dzisiejszym, kochani, chciałabym przybliżyć temat, zerkam do naszego notatnika, gdzie spisane mamy po kolei te wszystkie tematy, zadania opiekuna stażu. Dzisiaj zajmiemy się tym wszystkim, co zapisane jest w ramach właśnie zadań opiekuna stażu. Zerkamy do naszego rozporządzenia i tutaj też wyjaśniam, ponieważ jest wiele pytań, wiele wątpliwości. Rozporządzeniem obowiązującym nas w awansie zawodowym jest rozporządzenie Ministra Edukacji Narodowej z dnia 26 lipca 2018 roku w sprawie uzyskiwania stopni awansu zawodowego przez nauczycieli. Do tego rozporządzenia za chwileczkę pojawi się rozporządzenie zmieniające, które tylko zmieni niektóre zapisy, zapisy dotyczące oceny pracy i zastąpi ocenę pracy oceną dorobku zawodowego. Natomiast to rozporządzenie w dalszym ciągu jest obowiązujące i to na bazie tego rozporządzenia macie opierać swoje wszystkie działania w awansie. Jeszcze raz utrwalmy. Rozporządzenie Ministra Edukacji Narodowej z dnia 26 lipca 2018 roku w sprawie uzyskiwania stopni awansu zawodowego przez nauczycieli. I w tym właśnie rozporządzeniu bardzo szczegółowo zostały opisane zadania opiekuna stażu. I teraz pamiętajmy o tym, iż nauczyciel stażysta i nauczyciel kontraktowy, ci nauczyciele w trakcie podejmowania swoich zmagań awansowych mają przydzielonych przez dyrektora opiekunów stażu. Jeżeli chodzi o tą opiekę, to To przypisywanie tego opiekuna stażu odbywa się dwutorowo. Są placówki, w których dyrektor wyraża zgodę na to, aby to nauczyciele między sobą się dobierali, tak, i współpracowali ze sobą zgodnie z tym, co im pasuje w tej współpracy, tak, wybierając osobę, która według nich da im w tym awansie największe wsparcie. Są też placówki, w których to dyrektor wyznacza takiego opiekuna i nie wspiera się tutaj zdaniem tego stażysty, tak? Czyli albo możesz wskazać tego opiekuna i dyrektor ci go wyznaczy jako tego, który będzie się tobą opiekował, albo też dyrektor odgórnie takiego opiekuna może ci wyznaczyć nauczycielu, tak? I teraz, jakie są te zadania tego opiekuna? Więc opiekun stażu opiekuje się stażystami, którzy chcą być nauczycielami kontraktowymi, i opiekuje się nauczycielami kontraktowymi, którzy chcą być nauczycielami mianowanymi, tak? I taki opiekun stażu powinien być to nauczyciel, który jest nauczycielem mianowanym bądź też nauczycielem dyplomowanym. W placówkach niepublicznych dopuszcza się, aby opiekunem stażu był również nauczyciel w stopniu nauczyciela kontraktowego, tak? I teraz, jakie są te zadania? Do zadań opiekuna stażu należy współpraca z nauczycielem odbywającym staż i wspieranie go w procesie wdrażania do pracy w zawodzie. W tym przypadku nauczyciela stażysty, zapoznanie go z dokumentami obowiązującymi w danej szkole, w szczególności z dokumentacją przebiegu nauczania, działalności wychowawczej i opiekuńczej. Czyli współpraca z nauczycielem odbywającym staż i wspieranie go w procesie wdrażania do pracy w zawodzie. W tym w przypadku nauczyciela stażysty zapoznanie go z dokumentami, czyli wspieramy i stażystę, i przyszłego mianowanego, natomiast w przypadku nauczyciela stażysty do zadań opiekuna stażu należy zapoznanie go z dokumentami obowiązującymi w danej szkole, w danej placówce, w danym przedszkolu, w szczególności z tą dokumentacją, która dotyczy przebiegu nauczania, działalności wychowawczej i opiekuńczej. Współpraca z nauczycielem odbywającym staż w opracowaniu planu rozwoju zawodowego. Tutaj również zapis w rozporządzeniu mówi, że należy to do zadań opiekuna stażu. W szczególności udzielenie mu pomocy w doborze właściwych form doskonalenia zawodowego. Czyli to ten nauczyciel, który jest naszym opiekunem, powinien nam tutaj takie formy doskonalenia zawodowego doradzić i powinien nas wspierać w trakcie pisania, tworzenia planu rozwoju zawodowego.
Wspieranie nauczyciela odbywającego staż w realizacji wszystkich obowiązków zawodowych. Czyli ten opiekun stażu powinien zerkać na tego swojego stażystę, powinien go wspierać, powinien mu czasami doradzić, jeżeli zauważy, że stażysta mógłby zrobić coś lepiej, mógłby zrobić coś bardziej efektywnie, tak? Umożliwienie nauczycielowi odbywającemu staż obserwowania prowadzonych przez siebie zajęć. Pamiętajcie, że nauczyciel stażysta ma obowiązek prowadzić i obserwować zajęcia minimum raz w miesiącu. Dlatego tutaj ten opiekun stażu musi to obserwowanie zajęć temu nauczycielowi umożliwić i powinno być to wpisane w Wasz harmonogram współpracy. Obserwowanie zajęć prowadzonych przez nauczyciela odbywającego staż. I tutaj, tak jak mówiłam, w przypadku stażysty jest to przynajmniej raz w miesiącu. W przypadku przyszłego nauczyciela mianowanego zapis stanowi, iż, czekajcie, zerknę sobie, żeby dokładnie Wam to zacytować. Nauczyciel kontraktowy powinien prowadzić zajęcia w obecności opiekuna stażu w wymiarze co najmniej 4 godzin w roku szkolnym. 4 godziny w roku szkolnym powinny być obserwowane przez opiekuna stażu, tak? Czyli jeśli ten staż trwa 2 lata i 9 miesięcy, to takich obserwacji powinno być minimum 12. Pamiętajmy też o tym. I dalej zerkamy sobie, czyli umożliwić obserwowanie i samemu też obserwować zajęcia prowadzone przez nauczyciela stażystę, tak? Czy przez tego nauczyciela, który jest w trakcie stażu. Dzielenie się z nauczycielem odbywającym staż swoją wiedzą i doświadczeniem, w szczególności omawianie z nauczycielem zajęć prowadzonych przez siebie oraz przez nauczyciela. To też jest bardzo ważne i za chwileczkę zobaczycie dlaczego. Również ten opiekun stażu powinien inspirować i zachęcać nauczyciela odbywającego staż do podejmowania różnych ciekawych wyzwań zawodowych. I na koniec, jeśli chodzi o te wszystkie zadania, to opiekun stażu również powinien doskonalić własny warsztat pracy, swoją wiedzę i umiejętności w zakresie niezbędnym do pełnienia roli opiekuna stażu. Czyli widzicie, że tutaj też opiekun stażu ma wpisane to doskonalenie tych swoich umiejętności. I teraz, oczywiście to wszystko dzieje się w trakcie trwania stażu, natomiast jest też jeden bardzo ważny zapis, o którym opiekun stażu powinien pamiętać. I opiekun stażu w terminie 7 dni od zakończenia stażu przedstawia dyrektorowi szkoły Projekt oceny dorobku zawodowego. Od 1 września wraca znowu ocena dorobku zawodowego i wraca projekt oceny dorobku zawodowego. I taki projekt oceny dorobku zawodowego nauczyciela za okres stażu ze szczególnym uwzględnieniem obserwowanych zajęć prowadzonych przez nauczyciela oraz stopnia zaangażowania w realizację wymagań niezbędnych do uzyskania stopnia nauczyciela kontraktowego albo stopnia nauczyciela mianowanego. Czyli zobaczcie, oprócz tych zadań dotyczących pomocy przy tworzeniu planu, obserwowaniu zajęć, umożliwieniu obserwacji takich zajęć, które prowadzi sam opiekun, dzielenie się wiedzą, dzielenie się doświadczeniem, inspirowanie, zachęcanie do podejmowania różnych działań, doskonalenie swojego warsztatu jako opiekuna, tak? Również stworzenie bardzo ważnego dokumentu, czyli projektu oceny dorobku zawodowego. I opiekun stażu ma na to 7 dni od momentu zakończenia przez Was stażu, tak? Pamiętajcie również, że zasadnym jest wypracować sobie niezbędne dokumenty, które pomagają, które wspierają Waszą pracę, Waszą współpracę, tak? I my na naszej stronie internetowej anetaszostak.pl przygotowaliśmy taki pakiet dla opiekuna stażu, więc jeśli jesteście zainteresowani takim materiałem, to zachęcam do zajrzenia na stronę sklep anetaszostak.pl. Tam przygotowaliśmy taki pakiet niezbędnych materiałów, które mogą być pomocne Wam we współpracy w ramach tego pełnionego przez Was, w ramach tych pełnionych przez Was zadań opiekuna stażu. Trzymam kciuki za wszystkich opiekunów, trzymam kciuki za wszystkich stażystów. Pamiętajcie też o jednej bardzo ważnej kwestii. Jeżeli nauczyciel, który pełni rolę opiekuna stażu, odchodzi na przykład na emeryturę, zmienia placówkę, zwalnia się z pracy, dyrektor ma obowiązek przydzielić Wam kolejnego opiekuna i to ten opiekun, który właśnie teraz, pod koniec Waszego stażu pełni tą funkcję, to ten opiekun będzie przygotowywał ten projekt oceny dorobku, tak? I to ten opiekun jest odpowiedzialny za ten Wasz staż. Może się tak zdarzyć, dopuszcza się takie sytuacje i wtedy po prostu dyrektor wyznacza Wam kolejnego opiekuna, który pełni tą zacną rolę. Trzymam kciuki za wszystkich opiekunów, trzymam kciuki za wszystkich stażystów i życzę Wam jak najlepszych opiekunów stażu, ponieważ od tych osób na pewno bardzo dużo się uczycie i te osoby są najbliżej Was w trakcie właśnie realizacji Waszego stażu zawodowego. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego, do widzenia.